Maserak miał z Kaczorowską na pieńku. Najnowsze wyznanie rzuca nowe światło na ich relacje. Agnieszka Kaczorowska i Rafał Maserak znają się od lat dzięki turniejom tańca. Swego czasu nie było im jednak po drodze, a wszystko przez wypowiedzi tancerki na temat Tomasza Wygody. Potem jednak wszystko sobie wyjaśnili, a Agnieszka wróciła do Tańca z Gwiazdami. Teraz Rafał Maserak wypowiedział się na temat jej ewentualnego braku w następnej edycji TASK. Kaczorowska i Rogacewicz byli faworytami. Nie powalczą o kryształową kulę. 17. edycja Tańca z Gwiazdami, która jest wyjątkowa pod wieloma względami, dobiega końca. Już w najbliższą niedzielę, 16 listopada, odbędzie się wielki finał. O kryształową kulę powalczą Maurycy Popiel, Mikołaj Bagi-Bagiński i Wiktoria Gorodecka. Początkowo w gronie faworytów do zwycięstwa wymieniany był tańczący z Agnieszką Kaczorowską Marcin Rogacewicz. Niestety, w siódmym odcinku odpadł z programu, co zaskoczyło wiele osób. W przeciwieństwie do innych par, Kaczorowska i Rogacewicz nie pożegnali się z uczestnikami i niemal od razu czmychnęli ze studia, nie biorąc nawet udziału w live na Instagramie, w którym dotąd każda z odpadających par miała okazję powiedzieć parę słów od siebie. To wszystko sprawiło, iż pojawiły się plotki o możliwym braku zaproszenia Agnieszki Kaczorowskiej do kolejnej edycji. Rafał Maserak zdradził, co sądzi na temat jej ewentualnej nieobecności w programie w przyszłości. Maserak szczerze o ewentualnym braku Kaczorowskiej w kolejnej edycji. Rafał Maserak i Agnieszka Kaczorowska znają się od lat, z czasów zanim jeszcze Taniec z Gwiazdami stał się modny. Swego czasu mieli ze sobą na pieńku, kiedy to Rafał stanął w obronie Tomasza Wygody, na temat którego Agnieszka wypowiedziała się dość lekceważąco. Tancerka jednak zrozumiała swój błąd i kajała się, a jej relacje zarówno z Wygodą, jak i Maserakiem stały się jak najbardziej poprawne i wszyscy zapomnieli o dawnych niesnaskach. Obecnie znów głośno jest o tancerce, co ma związek z jej głośnym opuszczeniem programu wraz z Marcinem Rogacewiczem. Momentalnie pojawiły się plotki, że być może producenci nie będą chcieli jej zatrudnić do kolejnej edycji.
Rafał Maserak w rozmowie z Jastrząb Post wyjawił, co na ten temat sądzi. Trudno powiedzieć, może program straci, a może zyska. Z jednej strony Agnieszka była ważną częścią tego projektu, ale z drugiej, jej nieobecność może otworzyć drzwi dla nowych, fantastycznych tancerzy, którzy marzą o tym, żeby dołączyć do programu, powiedział, dodając. Tak jak ja kiedyś dostałem szansę i zasiadłem w zastępstwie za stołem jurorskim, co pozwoliło pojawić się nowym twarzom na parkiecie. Teraz tak samo Agnieszka swoim odejściem może dać możliwość innym, by się pokazali. Co ciekawe, chętnie też obejrzałby spektakl taneczny Kaczorowskiej i Rogacewicza, z którym mają zamiar jeździć po Polsce. Stwierdził, że jeśli znajdzie czas, to chętnie się